Witam Was, kochane i kochani, bardzo, bardzo serdecznie w filmiku o ulubieńcach stycznia. Dzisiaj moim głównym, absolutnie głównym zadaniem, no oprócz tego, które zawsze tutaj sobie stawiam, czyli opowiedzenie Wam o moich ulubionych kosmetykach z minionego miesiąca. Natomiast dzisiaj moim głównym zadaniem jest udzielenie odpowiedzi na trzy? Tak, na trzy najczęściej zadawane przez Was pytania w ostatnich tygodniach. Py, trzy pytania przewijały się pod każdym filmem, pod każdym postem na blogu, pod każdym postem na Instagramie, na fejsie, po prostu wszędzie, więc najwyższy czas, aby tutaj na, w, przy szerokim gronie udzielić Wam odpowiedzi. Pytanie pierwsze, zdecydowanie najczęściej się pojawiające i najczęściej padające z Waszych ust. Co się stało, że moje rzęsy są dłuższe, są dużo gęstsze, są, jest ich więcej, no i co tu dużo mówić, po prostu wyglądają dużo lepiej teraz niż jeszcze kilka miesięcy temu. Wiele z Was pisało, o to pewnie jakiś nowy tusz, a to może nowa odżywka, koniecznie powiedz. I tak naprawdę wszystkie macie rację, bo jest to i nowa, i odżywka do rzęs, pierwsza tego typu, którą stosuję, i nowy tusz do rzęs. Zacznę od odżywki, dlatego że odżywkę sprawiłam sobie pod koniec września na targach kosmetycznych w Warszawie i zaczęłam ją używać praktycznie od razu po, bo już pierwszego, już pierwszego października zaaplikowałam ją po raz pierwszy. Jest to serum do rzęs, odżywka do rzęs xlash. Ja zdecydowałam się na mniejszą pojemność, nie wiedziałam, jak moje wrażliwe oczy zareagują i czy w ogóle będę mogła jej używać. Dlatego kupiłam sobie tą mniejszą pojemność trzy mililitry, która kosztowała mnie sto dwadzieścia złotych, co powiedzmy sobie szczerze, i tak jest kupa kasy, nie ma co ukrywać, ale jest to dużo taniej niż ta, tę odżywkę możemy kupić w internecie, dlatego że na jakichś tam stronach, gdzie patrzyłam wcześniej, już na nią kilka miesięcy temu, kosztowała sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc no jest to jednak duża różnica cenowa. Natomiast y, używam jej codziennie, skrupulatnie przez te cztery miesiące, bo już tyle ją używam. Ym, nie było przerwy, nie było mojego lenistwa, nawet, je, nawet na raz. Stosowałam ją codziennie wieczorem, to codziennie jak mantrę powtarzałam tę samą czynność. I po dwóch miesiącach stwierdziłam, co to jest za syf. Po prostu nie widziałam żadnej różnicy, oprócz tego, że w, pierwszych, w pierwszym tygodniu stosowania podrażniała moje, moją tutaj okolicę rzęsy, górną, górną powiekę, tam gdzie rzęsy jakby wchodzą nam w powiekę, że tak to karykaturalnie nazwę. I mówię, co to jest w ogóle sto dwadzieścia złotych wyrzucone w błoto, no ale dobra, kupiłam, zużyję, wyrzucę, zapomnę. Po trzech miesiącach zaczynało się, zaczęło się coś dziać, rzęsy były troszkę gęstsze, trochę dłuższe i powiem Wam, że byłam już pełna takich pełna nadziei. Natomiast teraz, po tym okresie, jak używam ją cztery miesiące, rzęsy są dużo dłuższe, rzęsy są dużo gęstsze. E, no nie powiem, że wyglądają jak sztuczne i wyglądają jak rzęsy doczepione metodą jeden do jeden, bo tak nie jest, bo nie są takie grube, nie są takie lśniące, nie są aż takie bardzo długie, jak na moje rzęsy, natomiast uważam, że efekt jest genialny. E, na ten temat tej odżywki wczoraj pojawiła się recenzja na moim blogu, jeżeli chcecie zobaczyć efekt przed i po. Faktycznie jest ten efekt, nie powiem, że jest to jakieś nie wiadomo co, ale efekt zauważam, zresztą efekt przede wszystkim Wy zauważyliście. I powiem Wam, że jestem zadowolona. Nie jest to odżywka bez wad, ale na pewno mogę ją polecić, jeżeli będziecie cierpliwi, no bo u mnie efekty tak naprawdę były, zaczęły być widoczne dopiero po trzech miesiącach. Natomiast turbo doładowanie i po prostu pełen tuning zapewnia mi również mój nowy tusz do rzęs, który który miałam na swojej liście zakupów w tych wyprzedażowych w Sephorze, kiedy w Sephorze na produkty do makijażu była dwudziestopięcioprocentowa zniżka. I tą listę, tę listę na moim blogu podejrzała moja siostra i ten tusz po prostu dała mi pieniądze w prezencie na ten tusz w ramach prezentu gwiazdkowego, więc dzięki sister, to raz, a dwa, no po prostu mega tusz. Co tu dużo mówić, jestem z tego tuszu niezmiernie zadowolona. Jest to pierwszy mój tusz marki Chanel, nazywa się Le Volume de Chanel. Sama nazwa już nam mówi, że on ma dawać objętość, ale ma też wydłużać i podkręcać. Tak naprawdę dla mnie ten tusz robi naprawdę wszystko. Ma genialną, taką trochę dziwną silikonową szczoteczkę, dlatego że nie są to takie tradycyjne, krótkie igiełki, które wychodzą od nasady tej szczoteczki, tylko są takie, takie jakby grubasy od nasady, które zwężają się wraz z, z długością i w ogóle ta szczoteczka jest dziwna, ale ja takie dziwne szczoteczki silikonowe, bo normalne, za normalnymi nie przypadam, ale silikonowe uwielbiam. I ta maskara robi absolutnie wszystko. Wydłuża, podkręca, wyciąga te rzęsy, daje naprawdę fenomenalny efekt. Nigdy nie użyłam, nie nakładałam dwóch warstw tuszu, bo ja takich oblepionych, aż po prostu kapiących, kapiącego tuszu z rzęs nie lubię, ale efekt, muszę przyznać, jest fenomenalny. Jedyne, co mnie martwi, no to oczywiście cena. Ja ją kupiłam, w sensie, no ja ją kupiłam za pieniądze mojej siostry w promocji za sto szesnaście złotych. No to faktycznie promocja jak nic. Cena regularna to sto pięćdziesiąt pięć złotych i tyle na żaden kosmetyk, czy to Chanel, czy to w ogóle cokolwiek, na żaden kosmetyk, na żaden tusz do rzęs bym tyle w życiu nie wydała, ale wypróbowałam, jestem super zadowolona, niezmiernie mogę Wam ją polecić, jeżeli chcecie mieć efekt wow, ale oprócz ceny drugim minusem wydaje mi się, że może być jej krótka żywotność, dlatego że ja ją używam od dwudziestego siódmego grudnia. Wiem, że pomyślicie, że kto w ogóle pamięta takie głupoty, kiedy coś zaczyna używać. No ja takie głupoty właśnie pamiętam, więc zaczęłam jej używać od dwudziestego siódmego grudnia. E, używam ją e, pięć tygodni i powiem Wam, że wydaje mi się, że za miesiąc będzie ten tusz nie do użycia. Ja normalnie e, takie na przykład tańsze tusze, na przykład jak Lovely, ok, starcza mi na dwa miesiące, ale kosztuje dziewięć złotych, więc specjalnie mi to nie robi. Natomiast ten tusz, no jestem sama ciekawa, e, napiszę jego recenzję, jak już skończy się ta buteleczka, więc póki co polecam, ale tak jak mówię, jeżeli chodzi o żywotność, to wydaje mi się, że niestety może być krótka. E, dobra, przejdźmy do pytania e, również, co mam na oczach pod względem eyelinera. Odkryłam tani, naprawdę fenomenalny eyeliner, który serdecznie chcę Wam polecić. Jest to eyeliner marki Eveline em, o nazwie Celebrities Eyeliner. Nie wiem, czy tylko celebryci i gwiazdy mogą go używać. Wydaje mi się, że my, zwykłe śmiertelniczki, też tam się coś od życia należy i też możemy go sobie sprawić. Za dwanaście złotych sprawiłam go sobie, tylko teraz nie pamiętam, czy to był Rossmann, bo w Rossmannie, w niektórych Rossmannach są szafy Eveline, czy w Naturze. Bez różnicy, w każdym razie dwanaście złotych. Spodziewałam się, właściwie nie wiem, czego się miałam spodziewać, bo żadnego eyelinera wcześniej z Eveline nie miałam, ale powiem Wam, więc nie spodziewałam się niczego, a dostałam super eyeliner w rewelacyjnej cenie. Przede wszystkim tak, podoba mi się pędzelek, dlatego że jest taki e, malutki, więc spokojnie możemy zadecydować, czy danego dnia mamy ochotę na taką malutką, cieniutką, delikatną kreskę, czy takiego po prostu wielkiego kolosa na oku. Więc ja lubię, e, kiedy to ja mogę zadecydować, jaką kreskę, kreskę chcę namalować, a nie wielki aplikator czy tam pędzelek od e, eyelinera.
Po drugie, oczywiście jest bardzo czarny, nie trzeba pięć razy w jednym miejscu malować tej kreski, tak malowanie kreski nie zajmuje nam dziesięć minut, tylko po prostu wiadomo, każdy w ramach, w miarę swoich umiejętności tą kreskę namaluje, myślę, że bez najmniejszego problemu. Po trzecie, jest trwała, nie rozmazuje się, oczywiście kiedy ja tam sobie, wiecie, wsadzę palec do oka i tam sobie dłubię, nie wiadomo czego szukając, no to się rozmarzy, natomiast ta jaskółka się trzyma dobrze, więc powiem Wam, że ja jestem bardzo zadowolona i bardzo serdecznie mogę Wam go polecić. dwanaście złotych Natura albo Rossmann. Myślę, że też będziecie zadowolone, jeżeli lubicie takie linery, które po prostu długo się utrzymują, mają bardzo czarny kolor i też nie ma jakiegoś z nimi większego problemu ze zmyciem. Tak. E, pytanie numer dwa. E, co miałam najczęściej na ustach w minionym miesiącu? Najczęściej w minionym miesiącu na ustach miałam dwa produkty tej samej marki Golden Rose, którymi szczerze jestem oczarowana. E, zacznę od tego, co mam dzisiaj na ustach. Zawsze, kiedy miałam w filmikach takie ciemne, fioletowo, fioletowo jakieś, bliżej <laughs> niezidentyfikowane usta, to była ta kredka z Golden Rose. Pisałam również Wam chyba jakoś pod koniec grudnia chyba o niej na blogu. Jest to Golden Rose seria Dream Lips Lip Liner w odcieniu pięćset dwadzieścia. Nie ma co robić swatcha, no bo widzicie, <laughs> widzicie co jest na ustach. Kredka, jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem. Ona kosztuje sześć złotych, a nie jest dla mnie gorsza niż te moje ulubione kredki do ust z Maca z serii Pro Longwear, więc coś to musi oznaczać. Bardzo długo utrzymuje się na ustach. Ja ją najczęściej noszę solo, tak jak mam dzisiaj. Nie muszę jej poprawiać. Poprawiam ją dopiero po jakichś no, dwóch, trzech godzinach. Myślę, że minimum mogę spokojnie, komfortowo rozmawiać, nie muszę zerkać, czy coś tam na zębach mi się nie osadziło, bo to jest taka kredka dająca nie błyszczące, a raczej satynowe wykończenie, ładnie się utrzymuje. Do tych kolorów, jeżeli ten Wam kolor się nie podoba, to polecam naprawdę same kredki, kredki same w sobie. Kolorów jest po prostu, no nie milion, ale naprawdę wiele e, i serdecznie mogę Wam ją polecić. Uważam, że w takiej cenie, a nawet nie w takiej cenie, po prostu nawet, że uważam, że jeżeli chodzi o drogeryjne konturówki do ust, to niczego lepszego nie znajdziecie, absolutnie jestem pod wrażeniem. A w poprzednim filmiku oraz w kilku również poprzednich em, miałam jaśniejsze usta, takie satynowe, delikatnie różowe, w takim kolorze różowym, ale stonowanym, z dodatkiem fioletu. To jest ta pomadka również Golden Rose, moja ulubiona seria z Golden Rose, czyli Velvet Matte Lipstick i to jest odcień zero siedem, taki delikatny, codzienny, również ładnie się utrzymuje to, że uwielbiam te, te pomadki, to dobrze wiecie. To jest moja nowa, kupiłam sobie w grudniu właśnie te dwie, te dwie rzeczy na stoisku Golden Rose i jestem super zadowolona. Cena tej pomadki to dziesięć jedenaście złotych, w zależności od stoiska, tam wiecie, czasami złotówkę czy dwa mogą przyciąć. Czy nawet jakbyście za dwanaście złotych trafiły, czy warto ją kupić? Oczywiście, że tak, bo te pomadki są moi, moimi ulubieńcami zeszłego roku, serdecznie je polecam. Jeżeli chodzi o pytanie numer trzecie, tym razem już ostatnie. Co miałam na paznokciach i czy zrobiłam sobie żele? Nie, żelowych, żelowe paznokcie miałam ostatnio na studniówce, więc było to x lat temu, już dawno, <laughs> dawno temu i nieprawda. Natomiast teraz zawsze, kiedy widzicie, że mamy na paznokciach Frencha, który ostatnio, w ostatnim miesiącu na paznokciach miałam praktycznie non-stop, dlatego że bardzo mi się taki świeży, zadbany efekt na paznokciach podoba i uzyskuję go zawsze tymi samymi produktami.
Biała, biała końcóweczkę, białą końcóweczkę wykonuję lakierem z Delii z serii Coral Prosilk. Jest to taki zwykły biały lakier. Czy on ma jakiś numer? Pewnie ma. Chyba jest to zero osiem, o ile się nie mylę, ale jeszcze sprawdzę i napiszę Wam w opisie, więc biały pasek wykonuję właśnie tym taniutkim, bardzo fajnym i u mnie w mojej kolekcji, mini kolekcji lakierów, którą tam widzicie, jest już chyba ze dwa lata, nic się z nim nie dzieje, bardzo polecam. No a bazą taką delikatnie różową jest oczywiście Essie w odcieniu Ballet Slippers. Tutaj akurat mam dwie warstwy, ale czasami nakładam trzy. Jeżeli chcę mieć jeszcze taki bardziej kryjący, jeszcze bardziej mleczno-różowy efekt, no uwielbiam te lakiery i jeżeli macie ochotę na Frencha, to te dwa lakiery serdecznie Wam polecam. Przejdźmy teraz do pielęgnacji. W pielęgnacji będzie dosyć ubogo, bo przez cały czas stosuję te kosmetyki, o których Wam mówiłam w ulubieńca, w ulubieńcach. W ulubieńcach nie wspomniałam o tej masce, ale nadrobiłam to szybko i kilka dni temu pojawiła się recenzja. Jest to absolutnie jedyna maska do włosów, o której mogę powiedzieć, że jest niesamowita, że działa cuda i że serdecznie każdemu mogę ją polecić. Jest to Macadamia Natural Oil Deep Repair Mask. Droga, ale naprawdę pieruńsko skuteczna. Recenzję zostawię Wam pod spodem, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. A na sam koniec chciałabym Wam opowiedzieć o dwóch produktach serii Ziaja Rebuild. Ja już o tym maśle do ciała wspominałam Wam wiele razy, bo jeżeli chodzi o takie produkty ujędrniające, które stosuję na pośladki, uda i łydki, to mam dwa takie swoje ulubione produkty. Serum biało-zielone z Eveline, takie wyszczuplające, antycelulitowe, ujędrniające oraz właśnie to masło z serii Ziaja Rebuild. Uwielbiam również um, taki balsam nie w żelu, tylko taki balsam wyszczuplający również tej marki, taki w takiej wyższej tubce. E, natomiast teraz od końca grudnia, więc już również ponad miesiąc, używam te dwa produkty w, razem. Oczywiście nie zawsze, bo te to jest peeling, który stosuję no mniej więcej co kilka dni, raz w tygodniu, czasami dwa razy w tygodniu, różnie z tym bywa. Jest to peeling myjący, gruboziarnisty, wyszczuplanie przez ujędrnianie i jest to ta seria Ziaja Rebuild. To są kosmetyki przede wszystkim dla tych z Was, które potrzebują, znaczy potrzebują, które chcą używać um, produktów, które są tanie, ale skuteczne i faktycznie to ujędrnienie po, po regularnym stosowaniu się pojawia, ale przede wszystkim musicie, stosując tą serię, lubić zapach anyżkowy. Po prostu ten, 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 to masło do ciała jeszcze tak mocno nie pachnie, ale to po prostu daje tak czadu, że aż, aż przeczyszcza nos. Jeżeli macie katar, powiem Wam, odetkanie nosa murowane. Tutaj tego produktu mi zostało za dużo, dlatego że ja je stosuję na całe ciało i akurat tego peelingu sobie nie żałuję. Jak ten peeling działa? Oczywiście działa tak, jak ma działać, czyli peelinguje, złuszcza martwy naskórek, poprawia mikrokrążenie i sprawia, że te kosmetyki wyszczuplające, w moim przypadku to właśnie masło do ciała ujędrniające, wchłania się lepiej i działa to wszystko skuteczniej. Sprawia, że to ciało po prostu jest um, bardziej jędrne. Ja też trzymam super dietę, bardzo dużo ćwiczę, staram się jak nigdy, jak mogę, już od dwóch ponad miesięcy, więc faktycznie taki zmasowany atak przynosi efekt. Natomiast same masło, no pewnie na niezbyt wiele się zda, ale jeżeli chcecie mieć taki tani produkt, który będzie wspomagał właśnie wasze wysiłki, będzie taką nagrodą za wasz wysiłek fizyczny, za wasze starania, za waszą super dietę, to to na pewno mogę Wam polecić. Ponadto ten produkt naprawdę ma doskonały skład, dlatego że zawiera kofeinę, koenzym A, L-karnitynę, ekstrakty z kawy, z bluszczu, rozmarynu, morszczynu, gorzkiej pomarańczy i ma też witaminę E, a za nawilżenie oprócz witaminy E odpowiada jeszcze masło shea, więc raz, że dzięki niemu możemy nasze ciało po prostu nawilżyć, to jeszcze po prostu je ujędrnić, więc ja jestem absolutnie pod wrażeniem. Zresztą no, ten, ten kosmetyk to już jest moje naste, myślę, że w życiu opakowanie, ale ten miałam, mam po raz pierwszy i też jestem pod wrażeniem, więc jeżeli potrzebujecie tanich, fajnych produktów do ujędrnienia, to polecam, tylko tak jak mówię, zapach anyżku po prostu hardkorowy. No i, i co? No i tyle. Ja bardzo serdecznie polecam, jak mi się skończą, to na pewno szybko, pierwsze co pójdę, to szybko pójdę je sprawić sobie ponownie. I tak, to jest cała moja radosna, radosna gromadka ulubieńców. Jeżeli któryś z tych produktów wpadł Wam oko, to naprawdę serdecznie polecam jego przetestowanie na własnej skórze. Jestem pewna, że większość z tych produktów bardzo dobrze się u Was sprawdzi, więc jeżeli akurat jesteście na etapie um, interesowania się danym produktem z kategorii, którą tutaj wymieniłam, to serdecznie mogę Wam te produkty polecić. Dajcie mi znać, co Wam się super sprawdziło w tym miesiącu, jestem bardzo ciekawa. No i co? I widzimy się w nowym tygodniu, w nowym filmiku. Pa!